Jakby czy wy czujecie, jakie to jest irytujące, jak on to robi za każdym razem. Ho, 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 nie, nie, nie,
Ale tak.
Nice! Patrzcie, jaki enki jest. Co? To było fabularne?
Tak.
Nie. Oni nas zrobili, że to niby knockout, ale to nie był knockout.
Tak.
Nie wierzę! Nie wierzę! No, daliśmy się nabrać. No nie wierzę! O Boże, przecież tędy mogę wskoczyć. Nie wierzę. Czatełki, zobaczcie, ja mogę tędy wskoczyć. I z tej strony w ogóle nie strzela. No nie wierzę w to. Nie wierzę, przecież to jest przejście. <laughs> Boże, nie wierzę. Troszkę to się toczy, próbuję rozkminić. Co ja, przepraszam, mam zrobić tutaj, jeżeli tutaj w ogóle nie mam jak... <gasps> O nie, o ja wiem, co muszę zrobić. Muszę zdodżować po prostu. <gasps> Dlaczego ja do nich idę? Przecież nie miałam do nich iść. Ja miałam się tylko zbliżyć na odległość latarki. Ojej, no nie, co ja zrobiłam w ogóle? Co to było? O Boże, to była taka nędza straszna. A, bo ja nie patrzyłam w ogóle na te. O ja, bo ja tu widzę, że one tutaj mają... Aha, one mają niektóre, dają po prostu więcej tego takiego czegoś. Niż to, co mamy. Aha. Tragedia. O, ale to była ostatnia ta. <gasps> O Boże, patrzcie! Gra mnie po prostu tutaj, patrzcie. No, ej, słuchajcie. Czatełki. I fireballem skrzynkę. No i luzik. <gasps> Po co fireballem skrzynkę, jak miałam klucz? O nie! Dobra, to było przykre. To było przykre. To było naprawdę przykre, co się tutaj wydarzyło. Oj, wiecie, dlaczego teraz mogę dwa razy zaatakować, a wcześniej mogłam raz, to ja nie rozumiem. Jak to działa w ogóle w tej grze? Może jakbyśmy nie przeskoczyli tutorialu, to bym wiedziała. <laughs> Przepraszać, nie ma obowiązku wchodzić na streamki. O Boże, nie. O nie, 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 nope. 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 To nie jest dobry pomysł. O Boże, nie. O Boże, one jeszcze mają jakiegoś charge'a w ogóle, zobaczcie. Co, przepraszam, mam robić? <gasps> Te się też tłuką w ogóle, jakiś... Ojeny. Przez wodę, przez wodę, przez wodę, może nie wskoczą. O Boże, wskoczy tak Co? Co, przepraszam, co to się stało? Zawsze. No przezabawne w ogóle jest to, że to jest pora lunchu. Patrzcie, ta babcia w ogóle... O, to takie...
Chcę go zabić i zedrzeć z niego skórę. Nice. Kinki. Musiałam poćwiczyć dasha, powiecie. O, patrzcie, to jest kura w ogóle. Ups. Dwa obrażenia, bo przecież ja nie potrafię strzelać z łuku w tej grze. Także to będzie wesołe bardzo. Bardzo krótkie. Ale dostaliśmy 300 golda, także myślę, że nawet już jakby... No i tym się nie mógł, że kot pobawić. No come on. No to jest po prostu, ta gra jest niedokończona, no. Ta gra jest po prostu niedokończona. Brakuje tutaj podstawowych rzeczy. O nie! Weźcie, zostawcie. O Boże, ja myślałam, że tak... Boże, nie wierzę. Czekaj, co ty to wiecie, mówię, że się nie umiera w tej grze? Witaj, czy nie chcesz chodzić? Chodź, już witaj się z czytełkami. Zobacz, jaki zaczynki, jesteś fajniutki. O, to taki fajny kitku. Kitku się rzadko pokazuje tutaj z nami. Także wiecie, macie jakby jedną z niewielu okazji w ogóle, żeby zobaczyć kitku naszego. Może żeby wszystkie powybuchały, tak, w taki sposób. <gasps> I spadną i się zabiją, ale super. No chodźcie. O, jak fajnie, no, pięknie. Ojej, no nie ma ich już, patrzcie. Dobra, no to jest czas na to, żebyśmy... Czekajcie, stop. Hell yeah! Tak, żeby tyłem do ulicy. Dawaj. O nie, co się wydarzyło? O nie! Nie. Co się wydarzyło? Ja jestem po prostu kompletnie pogubiona w tym. <gasps> O nie, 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 bierz to, bierz, bierz, bierz to, bierz to, zdążę czy nie zdążę? A! Dobra, coś tam udało mi się. Nie, nie udało mi się. Może nie. <gasps> Jakiż po prostu świetnie animowany. Wygląda jak po prostu ostatni Crysis na premierę. O Boże, on jest nakręcany! To jest taki nakręcany dinuś, zobaczcie. Ale fajnie. Czekajcie, czy mamy szpital? Mamy szpital. Możemy... Nie, nie to. Mogę wysłać ambulans do tych ludzi. Nice.
O nie, jara się, jara się. O nie, jara się. Czekajcie, stop, jara się. Fire truck. A czy możesz tak po chamsku tutaj przyjechać, czy nie? Możesz, dobra. Mimo że tutaj nie ma drogi w ogóle. O, serduszko! Co? Dlaczego serduszko? Co? O Boże, tutaj leży dziecko! No i co z nim? Dobra, on zniknie, mam nadzieję. On teraz leje w ogóle gdziekolwiek, nie? On teraz, że tak powiem, sika z wiatrem.